Witam, z tej strony Runiczny i dzisiaj chciałbym Was zaprosić na następny odcinek z serii Zagrajmy w Project Zomboid. Jesteśmy dokładnie tutaj, gdzie ostatnio skończyliśmy. Dzisiaj postanowiłem tak naprawdę podjechać kawałek w stronę sklepów, które są tutaj najbliżej i zbadać je, sprawdzić, czy mają coś ciekawego, szukać jedzenia, bo póki nie zaczniemy sami hodować jedzenia, to znaczy uprawy, chodzi tutaj o uprawę, to będziemy zdani na to, co znajdziemy w okolicznych budynkach. Dlatego, ponieważ ilość mojego jedzenia drastycznie spada, tym bardziej, że moja postać raczej nie należy do osób, które mało jedzą, to trzeba będzie się wybrać i poszukać jedzenia. Kij baseballowy mi się nie przyda. Plecak mam pusty, mam. Dobrze. W takim wypadku z takim wyposażeniem pójdziemy, a w zasadzie podjedziemy kawałek. Podjedziemy dlatego, że samochodem dużo łatwiej pokonać większe grupy zombie, bez ryzyka, że tak naprawdę zostaniemy ugryzieni. A to jest bardzo istotne, żeby nasza postać nie dała się pogryźć. Dobrze, podjedziemy tu, zobaczymy, tutaj na razie jest spokój. Mam tutaj na innym ekranie mapę włączoną, żeby wiedzieć dokładnie, gdzie jechać. I pojedziemy sobie tutaj. Widzę, że zombiaków tutaj na szczęście niewiele jest. A tu jest... O. Spytacie pewnie, dlaczego mimo takiej bliskości podjechałem samochodem. No tak jak mówiłem, jeżeli by więcej tutaj zombiaków była, to byśmy je rozjechali. Dodatkowo będę mógł cały czas przynosić do samochodu rzeczy, które tutaj znajdziemy. I przez to będziemy w stanie zebrać więcej niż cały czas zebrać trochę, latać do domu, zebrać, latać do domu. Dobrze. Okej, zombiaków tutaj nie widzę. Okej. Radio, spinacz do papieru. Nie. Zastanawiam się, czy zostawić sobie wyjście. No nie, zamknę. Jakby się jakiś pałętający zombie tutaj Przyszedł, ostrożnie. Tu była jakaś restauracja. Tak. Zobaczymy, czy mieli coś ciekawego. Minutnik to nam się nie przyda. To mamy. A, torba na nasiona. Redukcja wagi 30. Nie. Baterię sobie weźmiemy. Nie wiem, co wprawdzie bateria robi w kuchni, no ale jak jest. O, puszki. Bardzo chętnie. Myszy brać nie będziemy, aż tak zdesperowani nie jesteśmy. Następne puszki. Tutaj będzie chlebek, szyneczka. Super. Jajka, majonez. Majonez można użyć jako przyprawy do kanapek. A, zapomniałem sprawdzać jeszcze zamrażarki i tu jak najbardziej coś jest. I tutaj już więcej nie ma. Też. I tutaj już sprawdzaliśmy. Zobaczmy, co my tu dalej mamy. Tu jest, widzę, główna sala. Zobaczmy, czy tu coś będzie. Nie, tutaj nawet pojemników nie ma. Okay. Tutaj pewnie będzie łazienka. W łazience zazwyczaj w takich miejscach nic nie ma, ale zawsze można zerknąć. Ok. No i pusto. No niestety. Dobrze, to w takim wypadku wyjdziemy tędy. Jeszcze tylko upewnię się, że tutaj nic na nas nie czeka. Nie. Bufet. Bóg. Myślę, że to księga. O! Tutaj zombiaki się wbiły. Widać porozbitych. Tutaj jakiś martwy. Pójdziemy sobie w takim wypadku do księgarni. A nie, to jeszcze nie tu. Medical. O, do medical też. O, księgarnia, ok. Wygląda na to, że jest pusta i jest nawet otwarta. Zamkniemy za sobą. Ok. Jest tu ktoś? Nie ma. Dobrze, to przeszukamy w takim wypadku. Ok. Nadmiarowe książki i tak zawsze będzie można w ten lub inny sposób wykorzystać. A jeżeli nie, to po prostu zrzucę je wszystkie w jedno miejsce. Każda umiejętność od stolarstwa i przetrwania ma swoje książki do nauki. I właśnie te książki wszystkie chciałbym mieć. Same książki mają bardzo dużo zmniejszenia stresu, nudy, co często jest bardzo, że tak powiem, pożądane.
Aha, już mi się skończyło miejsce. I teraz będę mógł podejść do samochodu, który stoi tutaj niedaleko, przepakować, zostawić rzeczy i wrócić tutaj na dalszy szaber. Dobrze, te książeczki też sobie weźmiemy. Szkoda, że z tego pomieszczenia nie mogę wyjść na tył. No ale no cóż. Zastanawiam się, czy zaryzykować i spróbować pójść naokoło, czy jednak przyjdziemy dokładnie drogą, którą przyszliśmy. Zobaczmy. Myślę, że tu jedno możemy wywalić, nam się nie przyda. To też. Jak tutaj mamy kopię już po jednej, no to w zasadzie nie ma sensu, żeby to brać. Ok, i tutaj wszystkie już mamy po jednej sztuce. Książek nigdy za mało. No ale też nie należy w drugą stronę przesadzać. I tutaj chyba nie mamy powtórzeń. Nie, dobrze. Książki. O, duże obciążenie. Dobra, zgarniemy wszystko, co jesteśmy w stanie stąd i wrzucimy do pojazdu. Potem będę to przeglądać. Czy faktycznie wszystko nam się tutaj przyda, czy jednak coś należałoby wyrzucić. O, ktoś widocznie nie dał rady uciec. Aczkolwiek im więcej my będziemy brać, tym ciężej będzie nam uciec. Dlatego też pójdziemy sprawdzoną drogą, gdzie zombiaków nie było i bardzo szybko wejdziemy do samochodu, żeby od razu się wypakować. Ok. Trochę zależało na szczęście. Tych zwłok potem sprawdzimy, czy miało coś przy sobie. Na razie tylko sprawdź, czy nie ma tutaj jakichś zombiaków. Tutaj nie ma. Super. I wyjdziemy tak, jak przyszliśmy. Gdyż jest najmniejsza szansa, że tutaj jakiś nowy zombiak się pojawił. Dopiero co tutaj byliśmy, jednak mimo wszystko należy zawsze uważać. Zombiak, który zajdzie nas od tyłu, skorzysta z faktu, że nie zauważyliśmy go i spróbuje nas zjeść. Tam jest jeden, ale on jest nami niezainteresowany. Ok. I przeniesiemy sobie wszystko. I teraz nasza postać przeniesie wszystko, co tutaj ma, poza oczywiście rzeczami ustanowionymi jako ulubione, przez co ani zegarka, ani musimy się martwić, ani o młotek. Bardzo przydatne. Oj, chwilę będzie to przenosić. Będę musiał bardzo uważać.
Co jakiś czas będę przerywał, żeby sprawdzić, czy chociażby ten zombiak nie idzie do nas. Bo nie uśmiecha mi się, że tak powiem, być przekąską. Nie tak jak nasza poprzednia postać. Dobra, i jeszcze plecy. Oj. Wydawało mi się, że zombiaka słyszę. Okej, i jeszcze z plecaka. Trzeba będzie pamiętać, żeby te rzeczy, które muszą trafić do lodówki, trafiły tam jak najszybciej, żeby się nam po prostu zwyczajnie w świecie nie popsuły. O, i znowu pada. Bardzo często w tym miesiącu, mamy w tym momencie bodajże 16 lipca, jeśli dobrze czytam, pada. Co wbrew pozorom nie jest złe, jeśli ma się już pola, ale my w tym momencie tych pól nie mamy. Co już? Ok. Dobra, czyli bagażnik zapełniony i resztę rzeczy możemy dać na tylnie siedzenie. Tak. Widzicie, teraz musiałbym pomału wracać do domu, a w obecnej sytuacji zostawię tutaj i pójdę dalej szukać. Być może tutaj ze względu na tą małą odległość tutaj nie czuć tego tak bardzo, ale jak pojedziemy gdzieś dalej, no to będzie dużo bardziej przydatne. A tutaj coś było? No to sobie w ogóle wyrzucimy, nie ma sensu, żeby to było. Dobrze, to w takim wypadku zastanawiam się, czy nie. Tych tutaj zostawimy. Nie będziemy się tam wpraszać, gdzie nas nie chcą. I wiem, że tu gdzieś był Mart. I Medical. Okay, tu jest pusto, tu jest ten zombiaczek, tu jest te książki. Książki sobie na razie darujemy, mamy bardzo dużo. I tak będę musiał pomiędzy odcinkami zobaczyć, czy... O, widzę, że zombie się do Medical włamały. O, i tutaj. Do prawnika się włamały. Okej. Jakiś zombie zostawił ślad, widać piksel krwi. Zobaczmy. Kibelek, dobra, pusto. Pusto. Oj, oj, oj. Widzicie, tutaj jest rozbite szkło. Jak nasza postać na to wchodzi, to hałasuje. Gdybyśmy na przykład butów nie mieli, to no, nie muszę chyba mówić, co się dzieje, jeżeli wdepnie się gołą nogą lub nawet nogą w skarpecie w potłuczone szkło, więc no tu na razie sobie zamknijmy.
Wprawdzie nie sądzę, żeby tam ktoś był. Ale tu ewidentnie zombiaki się dostały, więc trzeba bardzo, ale to bardzo uważać. Dobra. Co my tutaj mamy? Bandaże, leki. <coughs> Najmocniej przepraszam. Zbierzemy sobie wszystko, bo się może kiedyś przydać, oby nie. Ale długopis czarny to już w ogóle nie jest nam potrzebny. Dobrze, zobaczmy tutaj ostrożnie. Te drzwi zamknijmy. Zerknijmy, co my tu mamy. Okej. Trochę światełka nie zaszkodzi. I zobaczmy. Więcej leków. Dobrze, to weźmiemy. Leki zawsze się przydają. A jak nie, to i tak dobrze je mieć. Okej. Widzę, że tutaj nic więcej nie ma, to możemy iść dalej. Najbardziej martwią mnie te drzwi wyłamane, bo takie drzwi wyłamują głównie zombiaki. Nam nie do końca opłaca się wyłamywać drzwi. Lepiej tak naprawdę te drzwi rozkręcić. Tutaj wygląda na to, że jest na razie spokój. Spróbujemy z tej strony. No tutaj nic nie ma. Dobra, przydałoby się coś zjeść, a nic nie mamy. Tutaj gabinet to też raczej nic. Ostrożnie, co my tu mamy? Dobra. Zerkniemy tu. O, tutaj może być coś ciekawego. Taśma naprawcza. O, bardzo fajnie. Radia na razie nie będziemy brać. Zobaczmy dalej, co my tutaj mamy. O, tutaj zombie też wybiły. Są tu jakieś? Nie widać. Tutaj zombie wyszły na zewnątrz. Dobra, to tutaj na razie zostawimy. Czyli wychodzi na to, że tu już zombiaków nie ma. Jakieś radio jest włączone. A wy gdzie? Czy tu piętro było? No możliwe. Tu mamy prawnika. Zerkniemy przez szybkę, czy u prawnika jakieś zombie są. Też nie widzę. Ale tutaj nie będziemy się pchać, bo tutaj raczej nic ciekawego nie ma. Healthcat. Tutaj też raczej niewiele jesteśmy w stanie znaleźć.
I tutaj mamy, o, i tutaj mamy cel, jeden z celów naszym wyjścia. Tak, jest pięterko. To znaczy market. W markecie możemy znaleźć dużo żywności. Jakieś zombiaki? Nie. O, otwarte nawet. I zobaczymy, czy dużo jedzonka tutaj macie. Napój. Napój pomarańczowy nawet od razu wypiję, bo zniweluje nam to głód i pragnienie przynajmniej trochę. Zawsze trzeba być czujnym. Nie wiadomo, kiedy zombie postanowią nas od tyłu zejść. Okej. Okej, ciasteczko, zapalniczka. Liczyłem na troszkę więcej żywności, w sensie jedzenia, ale tym też nie wzgardzę. Ciasteczko. Na chipsy gdzie? No, tutaj widziałem. O, są i chipsy. Tam siedział sobie zombiaczek pod murkiem. O, są kolejne chipsy. Ale pieniądze? A weźmy, czemu by nie. O, a tutaj coś ciekawego będzie? O, skończyło nam się miejsce. Zimny okład nie jest potrzebny. Spróbujemy tutaj delikatnie podejść. Tutaj trzeba bardzo, ale to bardzo uważać. Jak może się czaić dosłownie za każdym krokiem. Zamkniemy sobie drzwi, żeby być troszkę bezpieczniejszym. I zobaczmy. O, klucz do rur. Świetnie. Zamontuj zamiast młotka. A młotek też sobie weź. Bateria weź. Walkie-talkie jest nam nieprzydatne. I jeszcze tutaj klucz. O, jakiś samochód się może zgarnąć. Tu jest jakiś długi korytarz. A, i tu są zombiaki. Dobra. To są te zombiaki, które pewnie wbiły się albo do prawnika, albo tam obok. O, nie wiemy, co tutaj jest, więc nie będziemy... A, ten zombiak nawet nic nie zauważył. O, ciekawe. Zobaczymy, co my tu mamy. Nie, tu nie będziemy ryzykować. Wyjdziemy. Wrócimy do samochodu i pójdziemy w drugą stronę. O! Dzień dobry.
Ciekawe, czy to jest jakaś lepsza torba. Najlepszą, jaką w tym momencie torbę wiem, że jest, to jest z redukcją wagi 90. I to jest torba wojskowa, natomiast to może być torba turystyczna, czyli redukcja wagi o 80. O. Czy masz kolegów, czy jesteś sam? O, masz kolegów. Dobrze, to do widzenia. Nie będziemy tutaj się... Nie będziemy tutaj ryzykować. Aż tak ta torba nie jest cenna. Wow. Kolejny. Od fryzjera wyszedł. Pewnie z ładną fryzurą. Okej. No, możliwe, że to jest ten samochód. No w sumie tak patrząc, ładnie udało mi się zaparkować. Dobra. I możemy ruszyć. Dobra. Mam jeszcze czasu, mam jeszcze chwilę. To spróbujemy przejechać tutaj kawałek, zobaczcie, co my tutaj mamy. O, zombiaczki. Aha, idzie. Nie jest to w 100% dobre, żeby rozjeżdżać zombiaki samochodem, ale na pewno mniej ryzykuje się uszkodzenie swojej postaci, a samochód zawsze można wymienić, tym bardziej, że na przykład znaleźliśmy dopiero co nowe kluczyki. Jest godzina 14. A widzę, kolejni idą. No niestety zasadnicza wada zabijania zombie samochodem. Hałasujesz przy tym. Bardzo się hałasuje. A ten nawet nas nie zauważył. Paskudna pogoda. O, i padł. O, i jeszcze ten jeden. Ile wytrzymasz pod samochodem? O, skubana wytrzymała. Spróbujemy wjechać na główkę. O, już taka wytrzymała nie jesteś. No i więcej ząbków. Oj, niedobrze, niedobrze, niedobrze.
No dobra, ale spróbujemy je pokonać. Mam nadzieję, że dużo więcej zombiaków nie przyjdzie. Aczkolwiek też powinniśmy bardziej uważać z tym. Bardzo mało miejsca jest. Pamiętam kiedyś, jak rozjeżdżałem tak zombiaków, to ich ciągle przybywało. A w końcu się w okolicy skończą. Ale tak dużo, ile tam było trupów potem, to była masakra. No i widzę, na dole jeszcze jakiś jest. O, tutaj widzę w sklepie też są jacyś. Tutaj się tłuką. Trzeba też uważać, kiedy się jeździ po zombiakach, bo bardzo łatwo można przewrócić samochód. Ile was tutaj jest? No, trochę was tutaj jest. Nie, raczej nie będę chciał z nimi walczyć. Jeżeli wyjdę i otworzę im, to mogą mnie pogryźć. Zobaczmy, co my tutaj dalej mamy. Tu mamy restaurację. Ale w sumie, jeśli chodzi o restaurację, to nas by interesowało bardziej dostanie się na tył tej restauracji. O! Spróbujemy tutaj. A tutaj nawet jakiś jest. Okej. Nie widzę tutaj innych. No, spróbujemy się go bardziej po cichu. O, szeryf. Witam pana szeryfa. I dzięki temu będziemy w stanie zerknąć, ile tych zombiaków jest w środku. No, trochę ich tam jest. Tutaj nawet jeden się do kuchni dobija. O, że już straciły zainteresowanie mną. Ewentualnie już wybiły drzwi i zobaczyły, że tam nic nie ma. No, ktoś zostawił krzesło na zewnątrz. Ciekawe. Dobra. O, tutaj widzimy, zombiaczki się przebiły. Okej. Ostrożnie. O, jest i kuchnia. I jeden zombiaczek w kuchni. On dostał się tędy, albo tędy w ogóle sobie tutaj tak krążył. Zobaczmy. Okej. Co my tu mamy? Puszka fasoli, poproszę. Oj, tutaj dużo zombiaków jest i bardzo trzeba uważać, żeby któryś nas czasem nie zaszedł od tyłu.
No właśnie, o czymś takim mówiłem. Znalazł drogę na skróty. Masz chociaż coś ciekawego? Nie. Tutaj dalej próbują się dostać. A tutaj nic ciekawego. Puszka fasoli. Popcorn błyskawiczny. O, gaśnica. O, gaśnica jest bardzo fajną opcją. Czekolada. Weź. O, tutaj się kelnerka próbuje dostać. Okej. O, pizza. Nie wiemy, ile te drzwi wytrzymają, też nie chcemy tego jakoś specjalnie nadwyrężać. Dobra, to myślę, że będziemy się wycofywać. Za dużo tutaj się trochę zrobiło i zaczęło się robić też późno. Nasza postać pewnie zaraz znowu zrobi się zmęczona. I myślę, że z tego wypadu tak naprawdę byłoby to tyle. Zgarnęliśmy tutaj bardzo dużo książek, które na pewno nam się przydadzą, przynajmniej w większości. I będziemy tutaj ewentualnie próbować kiedyś indziej wrócić. Ewentualnie spróbujemy zrobić wypad gdzieś w dalsze rejony. O, widzę, że tutaj parę zombiaków się też... No, ich się pozbędziemy. Myślę, czy by nie doinstalować sobie moda. Mam tutaj konkretnie na myśli moda związanego z kuszą, żeby kuszę robić, bo jest to fajna broń zasięgowa, która tak naprawdę jest cichą bronią i będziemy mogli eliminować zombiaki na odległość, a tym bardziej, że mamy tak fajnie usytuowane kraty, to będziemy mogli strzelać przez kraty właśnie w te zombiaki. Powiedzcie mi, co o tym myślicie. Czy zainstalować moda, czy na razie grać jeszcze bez modów? Bo w tym momencie tutaj... Wow! Trzeba bardzo ostrożnie. Ostrożnie przytulić się do ściany. O. I chyba tutaj nie da się już przejść. Nie da i tutaj też się nie powinno dać. Tak, dobrze. Zerknijmy na szybko, czy jakieś zombiaki nam tutaj nie przyszły w międzyczasie.
Jak było otwarte. O, tu nie widzę, tu nie ma. Przerzucimy wszystko tutaj, żeby się trochę odciążyć i jeszcze raz przeszukać to miejsce. Tak, żeby nam obciążenie całkowicie zeszło. Ok. I zobaczymy na ogródek, czy jakiś zombiak się tutaj nie pokazał. O, tu jest spokój, tu jest spokój. Patrzmy tutaj. Tutaj widzę, że nie ma. Dobrze, to w takim wypadku z mojej strony byłoby to tyle. Mój czas na nagrywanie w tym momencie dobiegł końca. Przepraszam za hałasy w tle. W takim wypadku bardzo Wam dziękuję. Mówił do Was Runiczny. Cześć.